Dzień dobreros! Ten film będzie poświęcony praktyce, rekrutacji tutaj do instytutu, stażom, twojemu wolontariatowi. Zależy, na jakim jesteś etapie życia, co chcesz zrobić. Możesz to zrobić w różnej formie, dobrej dla siebie, w zależności od tego, czego potrzebujesz. Natomiast skupimy się dzisiaj na tym, do czego tak naprawdę w głównej mierze od samego początku Instytut został stworzony i jaka była idea i jak ona była rozwijana, jak się zmieniła i co teraz. Ponieważ po tylu latach różne rzeczy tutaj się działy, cały czas są warsztaty, spotkania, szkolenia różne, otwarte, bezpłatne, na mikroopłatach, ponieważ są wydarzenia, które płacisz symboliczną dychę, dwie dychy, prawda, czy tam, tak jak karta Jestem Pro, dwie stówy za cały rok. To są groszowe sprawy, jeżeli chodzi o rozwój i o to, co może Ci dać. Ale o tym nie w tym filmie. O tym filmie o praktykach, o tym fil- w tym filmie o tym, co możesz zrobić dla siebie w takiej trochę innej formie. Idea była taka od samego początku, ponieważ wiele młodych osób, które studiowały, które skończyły studia gdzieś, czy skończyły szkołę, edukację, albo to była ich pierwsza praca, albo jeszcze nie miały tej pracy, potrzebowały gdzieś się rozwijać. I przychodziły, prosiły o to, żeby je przyjąć. Drugą grupą osób były osoby, które na chwilę wypadły z rynku pracy, które może były to często kobiety, które poszły na macierzyński, czy kobiety, które, czy, czy mężczyźni też, natomiast w jakiejś mniejszej mierze, natomiast gdzieś tam ktoś przez jakiś czas gdzieś wyjechał, później wrócił, nie mógł się odnaleźć w pracy, czasami tej pracy nie było, czasami była, ale nie taka, jaką chciał i tak dalej, chciał się czegoś nauczyć, chciał wejść w ten rynek pracy, przez chwilę coś zrobić fajnego. Osoby bezrobotne też były takie osoby, które, no bo jak nie masz pracy, no to jej szukasz. A jak jej szukasz, to w międzyczasie, bo nie szukasz jej od rana do wieczora, tylko siedzisz, przewalasz internet, ewentualnie czasem pójdziesz na spotkanie, a poza tym masz jeszcze trochę czasu, który możesz poświęcić na swój rozwój. No i właśnie te osoby to wykorzystywały, będąc tutaj, robiąc z nami różne fajne rzeczy, ucząc się i przede wszystkim rozwijając siebie. I jeszcze jedna grupa osób, ludzie, którzy gdzieś pracują, coś robią, ale potrzebują coś zmienić w swoim życiu. Też były takie osoby, które w międzyczasie, pomiędzy tym, co robiły, pracowały nad tym, żeby coś w ich życiu się zmieniło. No i teraz mamy możliwość tego, że jesteś tutaj, przychodzisz i uczysz się tego wszystkiego, co jest tak zwanymi kompetencjami miękkimi. Nauczysz się wielu różnych obszarów, nauczysz się pracy w zespole, nauczysz się rekrutacji, nauczysz się marketingu, nauczysz się organizacji eventów, prac administracyjnych. To są te główne rzeczy, które z twardych rzeczy też możesz się nauczyć. Plus do tego teraz dziennikarstwo, plus do tego teraz media. Jeżeli chodzi o, o taką rzecz jeszcze kolejną, którą dodaliśmy, Ale to, co na pewno może być dla Ciebie wartościowe, to jest popracujesz nad sobą. Dowiesz się czegoś więcej o sobie, ponieważ tak pracujemy w taki sposób, żeby dowiedzieć się, co tak naprawdę jest dobre dla Ciebie. Jaki kierunek rozwoju, jaka praca wykonywana powinna być dla Ciebie, jaki Twój profil osobowościowy daje Ci potencjał, jaka to, co drzemie, drzemie w Tobie, to, co jest wewnątrz, to będzie naturalne, to nie będzie Ci sprawiać męczarni. Ponieważ często jest tak, że ktoś idzie gdzieś na studia, męczy się potem, bo pracuje, robi nie coś, co było jego, tylko rodziców albo środowiska otoczenia. I tak to wygląda. Więc jeżeli masz ochotę popracować nad swoim rozwojem, czegoś się dowiedzieć, albo chcesz się dowiedzieć tutaj tej otoczki, tego wszystkiego, co miękkie tak zwane i potrzeba do funkcjonowania, do pracy w zespole, do bycia liderem, do umiejętności komunikacyjnych, to możesz się tego tu nauczyć, a twardą praktykę możesz sobie zrobić gdzieś indziej. Albo Ci pomożemy w tym znaleźć, w tym okresie znaleźć taką praktykę, albo już na początku przyjdziesz i będziesz mieć dwa miejsca, połączymy to. Może też tak być, że szukasz pracy, a ponieważ tutaj dasz się poznać, to łatwiej Ci będzie tę pracę znaleźć, ponieważ wiele osób, takich przykładów jest trochę, które tutaj były, czasami nawet tylko na warsztatach, ale przede wszystkim też ci, którzy byli tutaj na dłużej, na praktykach, stażach, wolontariacie, to gdzieś za chwilę szło do pracy, bo sobie w międzyczasie znajdowały pracę. I często jest też tak, że pracują tam już po dobrych parę lat, ponieważ zrobiły to zgodnie ze sobą. Nie na siłę, tylko zgodnie ze sobą. Więc jeżeli masz ochotę zmienić coś w swoim życiu, czegoś się dowiedzieć, to Instytut Kariery, Przedsiębiorczości i Rozwoju jest miejscem dla Ciebie. Cześć!